Cześć! W poprzednim odcinku rozpakowywaliśmy mikrofon Austrian Audio O C osiemset osiemnaście. Dzisiaj ten mikrofon porównamy sobie z dwoma klasykami, ale żeby to porównanie było jeszcze bardziej miarodajne niż zwykle, postanowiłem, że zrobię w dwóch częściach. Pierwsza część to jak zwykle suche ślady jeden po drugim, natomiast druga część to te same ujęcia, to samo, ten sam take, tylko że ze śladami obrobionymi, to znaczy z nałożoną kompresją, korekcją i pogłosem i wrzucony, zestawiony w kontekście z całą resztą aranżacji, po to, żeby można było zobaczyć, jak te mikrofony w praktyce sobie działają. Wybrałem też dla Was piosenkę w języku polskim, po to, żebyście mogli zobaczyć, jak te mikrofony radzą sobie z sybilancją i naszą polską mową. Do dzieła! Ponieważ do obejrzenia tego filmiku zachęcałem Was zapowiedzią, że porównamy ten mikrofon z czymś bardzo wyjątkowym i oto jest. A K G C dwanaście Vintage, oryginał z lat pięćdziesiątych, numer seryjny tysiąc sto, wyprodukowany w Wiedniu, a dla porównania także zupełnie współczesna, nowoczesna wersja A K G C czterysta czternaście X L dwa. No to jedziemy!
Byłaś moja, mogłem stracić grunt, nic by słowa nie pomogły tu, po co więcej? Po co szukać gdzieś, kiedy mam przy sobie moje szczęście? Inspirujesz mnie! Byłaś moja, mogłem stracić grunt, nic by słowa nie pomogły tu, po co więcej? Po co szukać gdzieś, kiedy mam przy sobie moje szczęście? Inspirujesz mnie! Byłaś moja, mogłem stracić grunt, nic by słowa nie pomogły tu, po co więcej? Po co szukać gdzieś, kiedy mam przy sobie moje szczęście? Inspirujesz mnie! Byłaś moja, mogłem stracić grunt, nic by słowa nie pomogły tu, po co więcej? Po co szukać gdzieś, kiedy mam przy sobie moje szczęście? Inspirujesz mnie!
Byłaś moja, mogłem stracić grunt, nic by słowa nie pomogły tu, po co więcej? Po co szukać gdzieś, kiedy mam przy sobie moje szczęście? Inspirujesz mnie. Byłaś moja, mogłem stracić grunt, nic by słowa nie pomogły tu, po co więcej? Po co szukać gdzieś, kiedy mam przy sobie moje szczęście? Inspirujesz mnie.
Kilka słów podsumowania. Po pierwsze, wielu z Was pewnie zastanawia się, jak to jest, że C dwanaście wypadła jako mikrofon brzmiący najciemniej. Już spieszę z wyjaśnieniem. Jest to głównie kwestia egzemplarza. Bardzo niewiele zachowało się oryginalnych C dwanaście. W zasadzie mało kto już pamięta, jak te mikrofony brzmieć powinny, bo to, co znamy jako brzmienie C dwanaście, to brzmienie bardzo licznych kopii, a także bardzo popularnego Elam dwa pięć jeden, który jest wariacją na temat C dwanaście tak naprawdę. Do tego wszystkiego ten konkretny egzemplarz, no niestety z próbą czasu poradził sobie nie najlepiej. Z tego miejsca bardzo dziękuję Andrzejowi Skowrońskiemu za umożliwienie mi tej przygody, przeżycia, mi te, przeżycia tej przygody, jaką było odrestaurowanie tego mikrofonu i doprowadzenie go do stanu używalności. Bardzo Ci, Andrzejku, dziękuję. Natomiast wracając do bohatera naszego, naszego odcinka, Austrian Audio C osiemset osiemnaście. Pierwsza rzecz, która rzuciła mi się w oko e, i tu niestety no, dosyć, dosyć poważna uwaga do, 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 do inżynierów z Austrian Audio, to jest ten nieszczęsny uchwyt elastyczny. Ja na początku zwróciłem uwagę, że on jest z tworzywa sztucznego i samo to jeszcze nie jest problemem, natomiast jego konstrukcja wymaga olbrzymiej ilości gimnastyki, żeby ustawić go w pozycji zupełnie jakiejkolwiek innej niż, niż tylko zwykłej do góry i na wprost. A no więc tutaj myślę, że chłopaki z Austrian Audio powinni jeszcze troszeczkę przemyśleć te, te, ten koncept i tę konstrukcję, no bo, bo na chwilę obecną nie jest najlepiej. Natomiast co się tyczy walorów brzmieniowych, powiem szczerze, jestem bardzo mile zaskoczony. Na tle C czterysta czternaście w mojej opinii Austrian Audio zachował się dużo mniej jazgotliwie, dużo bardziej szlachetnie. I jest to w mojej opinii zdecydowanie mikrofon, który ma szansę być koniem roboczym w niejednym studio nagrań, ponieważ jego brzmienie jest bardzo uniwersalne i jak pewnie mogliście zauważyć z tego porównania traków obrobionych, umieszczonych w kontekście całego aranżu, bardzo dużo da się z tego mikrofonu ukręcić, po prostu. A to jest cecha, którą, która tak naprawdę predestynuje go do tego, żeby znalazł swoje miejsce jako taki go-to Mikrofon jako taki koń roboczy w niejednym studio nagrań. A trochę szkoda, że nie miałem z tego miejsca okazji przetestować e, funkcjonalności tego Polar Designera, czyli tej aplikacji z donglem sterującym bezprzewodowo charakterystykami mikrofonu. Natomiast to tylko i wyłącznie przez to, że producent jeszcze nie wyrobił się z dostarczeniem dystrybutorowi e, tych urządzeń. Miejmy nadzieję, że będziemy mieli jeszcze okazję to przetestować. Dzięki z tego miejsca dla firmy S S Audio za udostępnienie mikrofonu e, Austrian Audio do testów. E, Dzięki wielkie także dla Piotrka Gozdka za użyczenie głosu po raz kolejny. I cóż, dajcie łapki w górę, subskrybujcie. Do zobaczenia.
Byłaś moja, mogłem stracić grunt, nic by słowa nie pomogły tu, po co więcej? Po co szukać gdzieś, kiedy mam przy sobie moje szczęście? Inspirujesz mnie!